Hej, cześć, siemanko, z tej strony Endry i to będzie najgłupsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłem w swoim życiu. Rzekomo dostałem zaproszenie, zaproszenie, zostałem nominowany do siorb Challenge. Nie, tak, dokładnie, do siorb Challenge. To, to jest najgłupsza rzecz, jaką będę zrobił, ale muszę się z tego wywiązać. Więc ja dostałem zaproszenie od y, Mezia, od Mezia, albo od Skorpoida. Już nie pamiętam od jednego czy od drugiego, już nie pamiętam. Mniejsza o to, więc powiedzmy, żeby to było na tyle. To jest najgłupsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłem w swoim życiu, więc dziękuję za oglądanie.